Siemaneczko, tu Szakal z tej strony, witam was na moim kanale i dzisiaj taki szybki, mały, małe przypomnienie i szybki tutorial. A propos Borderlands jeden, chyba jeden, jeśli w ogóle, nie pamiętam, musiałbym to sprawdzić, dwójka na pewno i pre-sequel na pewno. Um, będziemy się bawić w komendy konsoli. Nie ma ich za wiele, ale niektóre są przydatne, można się pobawić. Fajnie, także dwie sprawy. Przypomnienie, bo już o tym mówiłem, a teraz pokażę. Przypomnienie, jak włączyć. Czyli szukamy sobie na C Documents, przepraszam, muszę to rozciągnąć trochę. O, C Users, twoje imię, czy twoja nazwa użytkownika, Documents, katalogi podaję, My Games, Borderlands dwa Willow Game Config i tutaj zaglądamy do pliku Win, Willow Input. Radzę sobie ten plik zrobić kopię na dysku D gdzieś tam, czy nawet tu zrobić kontrol C, kontrol V i się pojawi kopia, a grzebać w jednym z tych plików, żeby sobie nie poknocić. Dobra, przechodzimy do tego pliku, szukamy sobie ciągu Engine Console, dalej, szukaj, o, znalazł. W brakietach łatwo, o, tak zrobić. Hmm, teraz to mądre, nie? O, tak wpisać i znaleźć, i tylko to znajdzie. Dobra, i teraz tutaj będziecie mieli undefined i tutaj undefined. Console key ma być tilde, type key ma być backslash. Backslash to ten klawisz pochyły, nie slash, tylko backslash. Z mojej strony patrząc. <laughs> Hmm. I zaraz wam pokażę, czym to się różni. Chodzi o konsolę, to wam zjeżdża, a type key to po prostu się pojawia na dole. I nie, nie, nie blokuje wam ekranu, na przykład jak chcecie zrobić screenshota. <clears throat> No, to to trzeba wpisać, zapisać plik, zapisz. Ja już mam zapisane, jak widzicie. Także można to sobie zamknąć, to sobie zamknąć. Kopię zrobiliśmy, tak, bach. Palimy gumę w grze. Tam można sobie zminimalizować, chwila. I palimy bordera. Mam nadzieję, że to będzie widać, że będę musiał dogrywać. <laughs> Tak, ostatnio. Im więcej jest dodatków w grze, tym dłużej tutaj się uruchamia ten searching for downloadable content, please wait. Potem loading. Czasem pomaga, jak widzicie. Mamy ludzika, tu sobie zrobimy hmm, select character, network options online invite only, żeby nam nikt nie wbił się, wbijamy się do gry.
No dobra. No to teraz tak. Może sobie gdzieś wyjdziemy na jakieś widoczki. Co by ładnie wyglądało. Tutaj jakieś będą? Czy nie będą? Wyjrzyjmy. Hmm, no wiele to nie będzie. Hmm, ale nawet no, mamy tam jakieś. No i teraz tak. Konsola z tyldy. Tak wygląda. A jak chcecie backslasha, to tu jest wpis na dole, jak widzicie. Tak samo działają, tylko na przykład jak chcecie zdjąć, a zrobić screenshota, to można wpisać albo S C R N S H O T, ale teraz jak widzicie zrobiło wam na pół ekranu, albo samo shot. Nadal zrobiło wam na pół ekranu. Za to ten jest fajniejszy, a jeszcze ten jest jeszcze, a ten jest jeszcze fajniejszy. Hmm. Wpisujemy sobie toggle H U D. Można zrobić tak, żeby było ładniej. O, toggle H U D. I znika wszystko i teraz shot. I mamy fajnego screenshota. <laughs> A jeszcze jakbyście zrobili to a, przy przełączaniu broni. <laughs> Nie widać. A nieraz widać, że znika całkiem. O, i zrobić screenshota, nie? Ten moment. O, <laughs> złapałem. Widzicie? I co jeszcze można zrobić? Można jeszcze wpisać sobie stat F P S. I będzie Wam pokazywało, ile klatek na sekundę na żywo kręci, a nie to co fraps. Więc to też jest fajna sprawa. Można sobie zobaczyć, jak tam będzie kręciło więcej. Aha, więcej, zaraz Wam pokażę, o co chodzi z tym hudem. To jak tutaj teraz nie wskoczę, to będzie zabawa. No dawaj. Dobra, udało się. Z tym hudem jest tak, że jak go włączycie, to fajnie wygląda, ale jak cokolwiek otworzycie, to nie działa. Tab nie działa, menu całe nie działa i jak otworzycie jakąś skrzynkę, to nie widać, co jest. Więc warto, można sobie, a oczywiście można do góry cofać, jechać do góry, do dołu, to co wpisywaliście przed chwilą. A, no i fowy. No i chyba F O V to wszystko, co chciałem wam jeszcze pokazać. Show, tak, sto F P S było. Mamy zrobione toggle H U D, screenshot i F O V. Ja gram na sto dwudziestce. W samej grze, w opcjach, możecie przestawiać F O V-a. O, widzicie? sto dwadzieścia, ale jak teraz przesunę i wrócę, to będzie sto dziesięć. Tak samo tu, siedemdziesiąt. Więcej nie zrobię, nie? Ale teraz jak zrobię sześćdziesiąt, To się ustawiło na sześćdziesiąt, to znowu jak przejadę, to będzie siedemdziesiąt, mniej nie będzie, nie? Także jak chcecie sobie przestawić, to potem nie dotykajcie tego. Oczywiście różnica jest... O! No, tylko mi się po prostu dwudziesta odeszło i aktualizuje mi się przeglądarka. Jak już zmienicie sobie tą pole widzenia, to nie grzebcie w menu. Ja wolę grać na sto dwadzieścia, przyzwyczaiłem się od Quake'a i tak jak mi udaje mi się grę ustawić, to ustawiam jak się da, nie? No i myślę, że to wszystko, jeśli chodzi o komendy konsoli. Można się bawić, można zobaczyć, jakie, jakie są mm, komendy. Jak na przykład zmienimy sobie jakieś parametry w rozdzielczości, nie? No na przykład zmienimy sobie, zmniejszymy sobie do... No przepraszam, zmniejszymy i zwiększam. <laughs> siedemset dwadzieścia. O, apply changes, yes. Wrócimy, wrócimy, wrócimy i zobaczmy tyldę. No i widzicie, jakie komendy się pojawiły. Switch full screen set to one. <laughs> And int res x set to i tak dalej. Można się pobawić. Tylko tak, wszystkie komendy z konsoli, przypominam, jak wpisujecie, one są instant, one się zmieniają teraz, tak? Mogę dać F O V trzydzieści. Tak, chcecie zobaczyć, jak wygląda? Grać się nie da, <laughs> nic nie widać. Za to F O V sto osiemdziesiąt. Iha! <laughs> Jaka szybkość gry, co? <laughs> Ja dopiero dobiegłem do ściany. Stąd. <laughs> Tak, jakbym biegł dwa kilometry. <laughs> No. Myślę, że sto dwadzieścia jest ok. W moim przypadku mi pasuje. Jeśli będziecie mieli jakieś pytanka, proszę bardzo pisać. Dużo tych konsol, komend konsolowych nie ma, ale można się pobawić. Można sobie do, dopasować, screenshoty robić, po, przypominam, shot i robi. Oczywiście F dwanaście, jak macie, pod, ja mam podbindowane F dwanaście, to też mi się robi. I można też łapać, nie? Ale z konsoli też można się pobawić. Oczywiście show. No, pograć za bardzo na, na ToggleHUDzie się nie da, no bo ani menu nie ma, ani nie można e, zajrzeć do tego. Zobaczyć, czy mamy amunicję, czy nie mamy. Jedyne przełączenie broni i po prostu strzelanie, nie? No i nie widać, co mamy. Oj. Nie to, przepraszam. Gdzie jesteś? Hmm, teraz daleko przeleciałem. No, to w kółko kręci. Dobra, chyba, chyba napiszę tak. Będzie szybciej. O. O, teraz widzę, że to jest amunicja. <laughs> No, także nie przedłużając, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, cześć. Do zobaczenia na Pandorze już wkrótce. <laughs> A, co mówiłem jeszcze? Nie tak szybko. Te zmiany w tyldzie, tutaj czy tutaj w konsoli są natychmiastowe, ale się nie zapisują. Więc jak chcecie coś na stałe ustawić, to trzeba w konfigach szukać i tam ustawiać. No, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, Szakal out. <laughs>